Okej.
No, chciałem dzisiaj podziękować całej drużynie, chłopakom wszystkim, że dobrze zagraliście w tym nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Takie zwycięstwo to powiem tak szczerze, że bardzo to dobrze wyglądało. Nie spodziewałem się, że będzie tak, tak my zagramy dobrze, bo mieliśmy problem ze składem. Trzy kontuzjowanych zawodnika mamy i graliśmy dzisiaj na trzy piątki, ale jeszcze raz powiem, że dziękuję bardzo chłopakom za to, że zagrali dzisiaj z sercem i zdobyli to zwycięstwo. Graliśmy dobrze pierwszych dwie tercy, bardzo dobrze. Graliśmy dobrze forczyk, obrońcy zamykali bandy, wszystko szło w naszą stronę. I kiedy już prowadziliśmy pięć jeden, mówili z chłopakiem, gadaliśmy w szatni, żeby zagrać takie na, na wynik, więc trzymać krążek, ale się niestety nie udało się. Traciliśmy na pięć dwa bramkę, a później przypadkowo na, od razu na pięć trzy. Później było troszeczkę stresowane chłopaki, panika była. Wziąłem czas, żeby troszeczkę uspokoić i pogadaliśmy z chłopakiem, żeby grali w spokój, normalnie i wygraliśmy ten mecz. Dziękuję bardzo.
Myślę, że dobrze zagrali pierwsze dwie tercje, no i весь mecz też. Ciężko na trzy piątki, to możliwe, że w trzeciej tercji trochę tak.
Zabrakło sił.
Tak. I no po prostu to nowy rok, nowy, nowy mecz i my będziemy robić wszystko, żeby grać lepiej i lepiej. I, i, ja.
Każdy, każdy stał starszy, tak?
I chciał podziękować wszystkim kibicom za to, że oni z nami i nie mogą przyjść na lodowisko. I to ciężko. I, i to wszystko.
Byliśmy troszeczkę podrażeni po meczu z Jastrzębiem. Widziałem, jak chłopaki po tym meczu, któryśmy przegraliśmy w Jastrzębiu, widać było, jak, jak powiedzieć to, mm, przepraszam bardzo,
Nie, spokojnie, spokojnie.
że oni się martwili się o tym meczu i widać było, że chcieli oni Zagrać dzisiaj dobrze. Ja myślę, że oni nawet czekają teraz na Jastrzębie, żeby oni przyjechali tutaj. I ja myślę, że to będzie tak samo bardzo dobry mecz, bo to jak, jakbyś powiedzieć, dla nas to jest teraz jedna drużyna, która nie pokonana na razie, tak? W tym, w tym sezonie. I dlatego my chcemy ten mecz wygrać i będziemy skupieni na sto procent przed meczem z Jastrzębiem i myślę, że damy radę. Nie, może nie trzeba, może, bo to później powią, nie trzeba, czekamy na was, a później oni przyjadą, jak
No, nie,
Dobra, okej.
dadzą nam do dupy, a my
lepiej to nie mówić.
<laughs>
później czekamy na nas.
Dobra, to już wystarczy.
A oni później powiedzą, Dima,